Zaczynamy dzisiaj trzeci dzień naszej wyprawy. Uderzamy co na Świętą Lipkę i Reszel. Trzymajcie się, hej!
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 Silnik gra jak stary blues, w baku słońce, w oczach kurz, mazurski wiatr nas woła znów. Przez pola, lasy, tysiąc dróg, w kaskach echo starych snów. Asfalt śpiewa nam spod kół, za plecami zostaje świat, a przed nami święty szlak. Hej, żeglarze dróg, płyniemy po lądzie jak po falach mórz. Wiatr w plecy, wolność głos, święta Lipka, Reszel to nasz los. Hej, żeglarze dróg, nie zatrzyma nas deszcz ani chłód. Silnik to serce, asfalt nasz Bóg, płyniemy dalej. Żeglarze dróg. Pod lipką dzwon bije w mrok, z kadzidła dym, a w sercu żar, bo każdy z nas ma własny dar. W Reszlu mury starych dni pamiętają krzyki, sny, a my pod nimi w blasku świateł tańczymy z losem, wolni bratem.
Jezus Maria. Tam ludzi. Co ty, Wojtek, masz za barana? O!
To dwa mu. Patrz, on z brzucha mu wypadł. Z brzucha mu temu wypadł.
Ciocia ci kupiła?
Nie, każdy za swoje.
O, idzie. A już zamknęli, pa. Idź, zapukaj. <laughs> Przepraszam.
A few moments later.
Ja, ja idę stąd.
Dzień chodzenia.
Mały idzie też? Wojtuś?
Mhm.
My tam widziałyśmy sklep już odzieżowy.
No, no to będziecie miały co robić.
Chciałeś, Jacek, Malbork, nie?
To sto osiemdziesiąt jest chyba tyle są? sto osiemdziesiąt.
Patrz, patrz jakie Natalia by miała piękne zdjęcie.
No, <laughs> na miotle.
<laughs> E,
Ej, kochanie, tu jest ta miotła koło ciebie.
Aj, normalnie wsiadam, tu!
coś dla ciebie tu, o. Gdzie jest to wejście główne? Aha.
A masz nagrywanie włączone?
No, a Migo czerwona?
Co?
No, to nagrywo. Kiedyś tu księżniczki mieszkały. Wiesz? Idziemy zobaczyć dalej, czy idziemy teraz jest też. A tu już jest koniec. A, dobra. To idziemy na dół. Czekaj.
Myślałam, że to zdjęcie.
Czekaj, czekaj. Co oni tu kurwa kładli i ten, czy co?
Idę właśnie.
Co?
Co chyba tych ten i ciągli, naciągali, a
Nie, to jest za tortur.
to to.
Mhm. Tu?
A tutaj jest ten
Wygodne krzesło, co?
Tutaj człowiek...
Pa, dociągali, nie? Tu, żeby wiesz.
No, się wbijałem.
Tutaj tak człowiek, tak człowiek siedział i tak...
No. I dokręcał śrubkę, nie?
Kręgosłup.
No.
Jak byłem w Malborku, to były same zbrojce dżarskie prawie. A tam jest... Ale ja później nie zejdę, wiesz o co.
No jak? Jak nie zejdziesz?
Są takie ciężkie do Ja, na, ja nawet mówię, że ja nie pójdę, to jest bez sensu.
O, a tam rider stoi. To jest normalnie. Chłopie ci powiem, że tych cegieł, nie? To jest kurwa... To, to jest obłęd, nie?
No. Do, do, do góry musieli jeszcze wszystko ciągnąć.
Człowieku, kurde. No i właśnie Wojtuś stracił okulary na, na zamku. Nie ma. Dzisiaj ekipa idzie większa, nie? Się wykąpać, nie? Ty, Jacek, umiesz pływać, nie? Trochę. <laughs> Kurde, nie wiem, bym skoczył z kamerą, ale boję się, że kurwa mi spadnie, wiesz? Później nie znajdziemy.
Tak.
<laughs> No, kurwa. Ja pierdolę. Tam jeszcze ma, masz grunt, czy już nie? Kurwa, już nie masz? O kurde. Sprawdzimy. O, mokra.
Zajebista. Mówią, że mokro.
A, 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 a jak zdrowie?
Stawiam wasz ten.
No, u nas też. Ale mówię wam, kurwa, bez kitu, wczoraj chyba była cieplejsza. I? Elegancio? No to dobrze.
Wojtek, ja ci najpierw pokażę, nie?
Ale do którego mówisz teraz? No.
Siadasz dupą, ręce tak, nogi tak i wiosłem tylko wypłyniesz.
No. Dobra, ja sobie z...
Prawa, lewa, prawa, lewa.
A ja to się przypinać, czy nie?
To do, ale tu chodź na tą, bo my pójdziemy na tą. Tu, tu musisz do nogi sobie przypiąć. I wtedy się nie utopisz, nie?
My właśnie do... Jest! Będzie lepszy do wywalania.
Ta jest gorsza do wywalania.
Weźmiesz ten? Jacek, ten w kieszeni?
Już, już, już.
A ja sobie muszę koszulkę ściągnąć przecież. O, o, żebyś mnie teraz utopił.
Wojtek! Ja nie mam kapoka!
A umiesz pływać? Żartujesz.
Hej, hej, po jeziorach niesie nas wiatr. Śmiech miesza się z falą, trochę strachu na początku, tak bywa pierwszy raz. A potem czysty relaks, Mazury wzywają nas. Pierwsza fala uderzyła, Pierwsza fala uderzyła. Deska drgnęła jak młody źrebak. Wojtek szeroko oczy otworzył. To chyba będzie niezła przygoda. Lecz minęła chwila stresu, już płynęliśmy jak z bajki. Zielone brzegi, wiatr do śmiechu, ścieżki wodne jak zaszyfrowane znaki.
A jak ja bym sobie usiadł tak jakby to by nie, nie było łatwiej? Bo, no bo trochę nogi. O, widzisz, o. Tu miałem. A, no tu widzisz, to tu był błąd.
I ale mało też powietrza jest, nie?
No, nie wiem.
Jeszcze więcej musi być. Ona nie może się zatopić.
Tak? Aha.
Ale Kuba z Kaśką pływają i im się właśnie nie zatapia, nie?
No.
Czyli jest, mają więcej niż...
Ale co, razem pływają?
Tak, razem na nich, no.
Ty, ale fajnie.
Patrzcie, przepłynęli na drugą.
No ta, tam można przepłynąć. Możemy tą wyspę upłynąć dookoła, jak chcecie.
O ja, no.
A damy radę?
Nie dam. Ja będę się...
Kurwa, ale fajnie. Podoba mi się, ty. No? Co? O! Ej, a idzie, idzie się ogólnie na tym... Idzie się na tym wywalić? Aha. Ty właśnie, a ten, Dominika, a, a wiosło tonie, czy nie? Wiosło tonie? A to trzeba pilnować tego. O, i tam i musimy znowu w prawo, nie? Bo tam będzie, Woj, tam będzie Wojtek ten, te drzewo obalone, co my żeśmy skuterem płynęli tam, nie? To co, płyniemy tędy, bo tam będą Dominika fale, bo tam już będzie, wiesz, tam jest spalinówek trochę pływa. Tak, bo tu jest te drzewo obalone, rozumiesz, a my to widzieliśmy. Ale my byliśmy tam z drugiej strony tej wyspy, nie? Ale normalnie se kupię na drugi rok. Ja ci powiem, no fajnie, ja nie wiedziałem, że to takie kurwa fajne, wiesz. Ja, ja ci powiem szczerze, że to jest takie przyjemniejsze niż ten skuter, nie? Ale tutaj kurwa fajnie, wiesz, no spokój, cisza, zobacz, na przykład tak jak, wiesz, grubsza, wiesz, większa na przykład ekipa, idzie se pogadać, nie? Na przykład na takim, wiesz, no kurwa zajebi się. No, a tam to już zobacz, Dominika, tam normalnie są kurwa takie fale, zobaczysz, że tutaj my jak, kurde, wiesz, tutaj na przykład my jak wypływaliśmy od nas, to spoko można było, ale tam już, no trzeba, to już było, wiesz, fu, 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 nie? Mówię, oho. A i to faktycznie, to no wiesz, można na przykład się poopalać na tym, nie? A i my tyle czasu, wiesz, żeśmy, kurwa, przepłynęli, normalnie człowiek, kurwa, nie jest zmęczony, no zajebiście, nie?
Jezus!
Tylko...
Jezus! Panie, panie, panie,
No. Czekaj, opłyniemy tam chłopaków i ten. No bo ja jakby podejrzewam, jakbyśmy tutaj ze Skubą płynęli dwoma, no to byśmy świrowali, wiesz, no.
By nas oblegali.
Co?
Kuba by sto razy leżał.
Kuba się dowie, co nieco, nie?
Jak się pływa, trzeba uważać, jak się blisko pływa.
W sensie blisko jak?
No, Tak.
Aha.
Albo deska, albo jak masz takie wiosło i bardzo jesteś blisko i chcesz kogoś odepnąć, to zawsze próbuj tak, że bokiem odepnąć, nie czubkiem samym. To można pęknąć deskę. Kuba mi powiedział! Kuba się lepiej zna od siebie.
Widzisz, Wojtek, już teraz wiesz, gdzie jesteśmy, nie?
Nie tutaj wpłynęli.
No.
Zamieniamy się na środku jeziora.
Czym? Ale jak? A jak my się przesiądziemy?
Nie,
<laughs> Ej, pamiętaj, Wojtek, osiem stów okulary.
No.
Nie opłaca się.
Ale kamera jest wodoodporna.
No ale jak spadnie na dół?
To ją złapię. Walcz, walcz.
Ała! Ah.